Cześć, jestem Żaneta. W firmie JYSK pracuję od 9 lat, od 7 na stanowisku kierownika w sklepie w Bytomiu. Do firmy przyszłam z polecenia koleżanki, która już tutaj pracowała jakiś czas, a teraz chcę Wam pokazać, jak wygląda mój dzień w pracy. Także zapraszam, chodźmy. Zawsze rozpoczynamy od kawy. Od kawy dla siebie i dla osób, z którymi prowadzę zmianę. Jest to bardzo ważny element dla nas, dlatego że przez te 10 minut możemy poznać swoje nastroje, możemy zapytać, jak minął dzień wczorajszy. Jak już wypijemy kawę, przychodzi czas na określenie zadań. Wtedy logujemy się do raportowania, sprawdzamy, jak poszedł dzień poprzedni, jakie musimy postawić sobie cele na dzisiaj i określamy, kto wykonuje jakie zadania, kto stoi na kasie, kto idzie na magazyn, kto obsługuje klientów. Jeżeli wypada dzień dostawy, kto tą dostawę przyjmuje, rozwozi. Jeżeli wypada dzień inwentaryzacji, kto tą inwentaryzację liczy. To jest ten czas, kiedy razem siedzimy i ustalamy, co mamy do zrobienia, ale nie tylko dzisiaj, ale i do końca tygodnia. Co biorę pod uwagę, rozdzielając zadania? To jak kto się czuje w danym zadaniu. Czy komuś sprawia trudność, czy łatwość. Jeżeli to są zadania, które wykonuje pierwszy, drugi, trzeci raz, to wtedy wiemy, że taka osoba potrzebuje wsparcia i potrzebuje instrukcji konkretnych, jak to zadanie wykonać, aby obsługa klienta była na najwyższym poziomie. Każdy pracownik ma przydzielony swój dział, za który jest odpowiedzialny. Sprawdza cele, wdraża nowe koncepty, a potem szkoli załogę z nowości produktowych. Bardzo ważnym aspektem jest motywacja, zarówno na poziomie kierownik-pracownik, jak i pracownik-kierownik. Najlepiej to widać podczas konkursów, gdzie nawzajem motywujemy się do działania. Zawsze każdy z nas wybiera sobie jeden konkurs, który prowadzi i gdzie informuje nas o postępach. Wiemy wtedy, w którym miejscu jesteśmy, ile zrobiliśmy, ile jeszcze zrobić musimy, aby pokonać rywali. Z perspektywy kierownika bardzo ważne jest też dbanie o wygląd sklepu, dlatego że dużo lepiej, dużo wygodniej robi się zakupy w czystym, uporządkowanym sklepie, gdzie każdy z pracowników dba o to, aby ten sklep był atrakcyjny dla klienta. Co jest dla mnie najważniejsze w zarządzaniu sklepem? Najważniejsi są ludzie. W związku z tym, że najważniejszy jest zespół, ważny jest również jego rozwój. Mamy różne szkolenia sprzedażowe, produktowe dla opiekunów działu, dla opiekuna magazynu. Mamy też szkolenia dla zastępców kierownika sklepu, które ma za zadanie przygotować ich do objęcia w przyszłości właśnie stanowiska kierownika sklepu. Dzięki temu, że rozwija się zespół, jesteśmy silniejsi, mamy więcej możliwości. A dzięki temu, że rozwija się mój zespół, rozwijam się i ja. Za co lubię swoją pracę?
Za to, że codziennie mam kontakt ze wspaniałymi ludźmi, za to, że mogę codziennie pomagać klientom w doborze odpowiednich produktów, za to, że mam realny wpływ na wyniki zarówno finansowe, jak i wyniki niezwiązane ze sprzedażą. A Wam, drodzy widzowie, bardzo dziękuję, że zechcieliście wysłuchać, jak wygląda mój dzień w pracy i do zobaczenia wkrótce.